Stewardessa nakrzyczała na pasażera w pierwszej klasie. Kilka minut później dowiedziała się, że to właściciel linii lotniczej samolot do Paryża stał już przy bramce, a Anna poprawiała kołnierzyk munduru, czując pod palcami szorstką tkaninę. Miała za sobą 12 godzin dyżuru i ledwie kilka minut na oddech. Zapach kawy z lotniskowej kawiarni mieszał się z wonią paliwa i perfum podróżnych. Czuła, że jej ciało działało już tylko z przyzwyczajenia. Jeszcze jeden lot, powtarzała sobie w myślach. Potem sen, cisza, może telefon od syna, jeśli znów nie zapomni. Weszła na pokład, witając pasażerów rutynowym uśmiechem. W pierwszej klasie, jak zawsze, panował inny świat. Cichy, miękki, pachnący drogimi perfumami i skórą nowych foteli. Tam wszystko było: proszę, dziękuję, oczywiście. Nawet gdy ktoś kazał jej wymienić poduszkę 3 razy. Tym razem jednak coś w niej pękło. Mężczyzna w ciemnym garniturze siedział przy oknie, stukając nerwowo w ekran telefonu. Nie spojrzał nawet, gdy podeszła. Dzień dobry, czy mogę podać coś do picia? Zapytała uprzejmie, choć głos lekko jej drżał. Chciałbym szampana, ale nie tego, wskazał na butelkę. Macie gorszy rocznik niż wczoraj. Anna wzięła głęboki oddech. Poczuła, jak w gardle rośnie gorąco. Od tygodni walczyła z myślą, że nie daje rady. Klienci coraz bardziej roszczeniowi, koleżanki młodsze, a ona tylko ta starsza stewardessa. Proszę pana, to ten sam rocznik, który serwujemy wszystkim pasażerom w pierwszej klasie, powiedziała, starając się zachować spokój. W takim razie wasza pierwsza klasa dużo straciła, rzucił chłodno. Kiedy odwrócił wzrok, coś w niej pękło. Proszę pana, jeśli nie smakuje, może pan po prostu nie pić. Nie musimy wszyscy słuchać uwag, powiedziała ciszej niż zamierzała, ale wystarczająco głośno, by usłyszeli inni. Zapadła cisza. Dźwięk silników, gwar z kabiny. Wszystko zniknęło na chwilę. Mężczyzna uniósł wzrok. Ich spojrzenia spotkały się na sekundę, ale wystarczyło, by Anna poczuła, że przesadziła. Przykro mi, dodała natychmiast, lecz on już się odwrócił. Wyprostowany, nieruchomy. Z twarzą, na której nie widać było złości, tylko coś innego. Spokój, który bardziej przerażał niż krzyk. Przez resztę odprawy Anna nie mogła się skupić. Koleżanka z załogi szepnęła jej do ucha: Co się stało? Widziałam, jak na niego naskoczyłaś. Już nic, zajmij się lewą sekcją, odparła. Podczas startu ręce drżały jej tak, że rozlała wodę na tackę. Czuła wzrok tamtego mężczyzny na karku, choć nie odwracała się. W głowie miała tylko jedno. Tylko żeby nie napisał skargi. Kiedy samolot osiągnął wysokość przelotową, Anna zamknęła się w kuchni przy drzwiach serwisowych. Oparła czoło o zimny metal, czując, jak drży. Wciągnęła powietrze pachnące kawą i detergentem. To tylko kolejny pasażer. Jutro i tak nie będę pamiętać jego twarzy, próbowała się przekonać. Ale coś w środku mówiło, że tym razem zapamięta ją na długo.
Bo gdy otworzyła drzwi i spojrzała w głąb kabiny, zobaczyła, że mężczyzna rozmawia z kapitanem. Uśmiechnięci, swobodni, jak starzy znajomi. Kapitan skinął głową, po czym zerknął na Annę. I wtedy jej serce na moment stanęło. Dlaczego kapitan właśnie na nią wskazał? Anna próbowała udawać, że wszystko jest w porządku. Poprawiała serwetki, nalewała kawę, prostowała pasy bezpieczeństwa. Ale dłonie drżały jej przy każdym ruchu. W głowie wciąż widziała to jedno ujęcie. Kapitan i tamten mężczyzna pochylający się nad stolikiem, jakby omawiali coś poważnego. A potem to krótkie, szybkie spojrzenie w jej stronę. Powietrze w kabinie wydawało się cięższe niż zwykle. Zapach kawy i szampana mieszał się z metalicznym chłodem klimatyzacji. Każdy dźwięk, klik zamka, szelest magazynka, oddechy pasażerów, brzmiał zbyt głośno. Wszystko dobrze, Aniu? Zapytała Kasia, młodsza stewardessa, poprawiając włosy w lustrze. Tak, po prostu zmęczenie, odparła szybko. Nie mogła przyznać, że żołądek ściska jej strach. Że ma wrażenie, jakby czekała na wyrok. Minęło pół godziny lotu. Kapitan wezwał ją do kabiny. Anna, mogłabyś na chwilę? Głos w interkomie był spokojny, zbyt spokojny. Otarła dłonie o spódnicę, poprawiła marynarkę i ruszyła w stronę kokpitu. Serce waliło jak młot. Kiedy minęła pierwszą klasę, kątem oka zobaczyła, że mężczyzna w garniturze nadal siedzi przy oknie. Tym razem bez telefonu. Spojrzał na nią krótko, bez słowa. Drzwi do kabiny zamknęły się za nią z cichym sykiem. Co się stało, kapitanie? Zapytała, starając się brzmieć profesjonalnie. Kapitan spojrzał na nią poważnie, potem na drugiego pilota. Ten pan, z którym rozmawiałem, chciałby po wylądowaniu chwilę z tobą porozmawiać. Urwał, jakby nie wiedział, jak to powiedzieć dalej. Powiedział też, że to nie dotyczy obsługi klienta. Że co? Głos jej się załamał. Spokojnie, Aniu, nic złego nie mówił. Wręcz przeciwnie, powiedział, że jesteś odważna. Kapitan uniósł brew. Ale lepiej nie pytaj mnie, kim on jest. Czy to ktoś z zarządu? Wyszeptała. Coś w tym rodzaju, odparł z półuśmiechem. Kiedy wróciła do części pasażerskiej, miała wrażenie, że wszystkie oczy są na niej. Wzięła tacę i poszła do klasy ekonomicznej, by zająć ręce pracą. W ruchu czuła się bezpieczniej. Kawa czy herbata? Pytała mechanicznie, ale głos jej drżał. Jedna z pasażerek, starsza pani w wełnianym szalu, spojrzała na nią życzliwie. Pani wygląda, jakby potrzebowała chwili odpoczynku, kochanieńka. Uśmiechnęła się ciepło. Anna skinęła głową, czując nagle gulę w gardle. Tak, może trochę, wyszeptała. Nie wiedziała, że za kilka minut los znów z niej zadrwi.
Kiedy przechodziła między rzędami, z tyłu samolotu rozległ się trzask. Jedna z półek bagażowych się zacięła. Spojrzała automatycznie i ruszyła, by pomóc. Drzwi nie chciały się domknąć, a ciężka walizka wystawała na pół. Oparła się, nacisnęła mocniej. Wtedy poczuła, że ktoś stanął obok. Pozwoli pani, odezwał się znajomy, spokojny głos. Podniosła wzrok. To był on, pasażer z pierwszej klasy. Tym razem bez marynarki, w koszuli z podwiniętymi rękawami. Nie trzeba, poradzę sobie, odparła sztywno. Widzę, uśmiechnął się lekko, ale nie każdy bagaż daje się tak łatwo zamknąć. Niektóre trzeba najpierw otworzyć. Zamarła. Nie wiedziała, czy to żart, czy przytyk. Jeśli przyszedł pan mnie pouczać, to proszę wrócić na miejsce, wyrzuciła z siebie. Mężczyzna tylko skinął głową, zamknął półkę jednym ruchem i odszedł. Zanim zniknął w przejściu, powiedział cicho. Wylądujemy za godzinę. Niech pani się nie martwi. Słowa zabrzmiały jak obietnica, ale i jak ostrzeżenie. Anna została sama między siedzeniami, z sercem bijącym jak szalone. Czuła, że to nie był zwykły pasażer, że jego ton, spokój, to spojrzenie, wszystko w nim mówiło. On wie więcej niż powinien. Zamknęła oczy na moment, próbując złapać oddech. W głowie powtarzało jej się jedno zdanie. Kim on do diabła jest? I wtedy z głośników odezwał się głos kapitana. Drodzy pasażerowie, za chwilę rozpoczniemy zniżanie. Prosimy o zapięcie pasów. Anna spojrzała w stronę pierwszej klasy. Mężczyzna siedział spokojnie z zamkniętymi oczami. Na jego twarzy gościł lekki uśmiech, jakby wiedział coś, czego nie wiedział nikt inny. Samolot wylądował miękko, niemal bez dźwięku. Silniki cichły, a pasażerowie zaczęli szurać po kabinie, sięgając po bagaże. Anna stała przy drzwiach z wymuszonym uśmiechem jak zawsze, ale serce miała w gardle. Wiedziała, że za chwilę będzie musiała stanąć twarzą w twarz z tym mężczyzną. Z okna wpadało zimne, poranne światło. Lotnisko w Paryżu budziło się do życia. Echo głosów przez megafony, zapach kawy z hali przylotów, błysk refleksów na srebrnych skrzydłach. Wszystko wydawało się zbyt wyraźne, jakby świat chciał jej powiedzieć: zapamiętaj tę chwilę. Pierwsi pasażerowie wyszli. Potem klasa biznes. W końcu został on. Stał przy fotelu, poprawiając mankiet koszuli. Bez pośpiechu, bez słowa. Spojrzał na nią, a potem na identyfikator przypięty do jej marynarki. Pani Anna Kwiatkowska, przeczytał powoli, jakby smakował każdą sylabę. Dziękuję za dzisiejszy lot. Był niezapomniany. Przykro mi, jeśli... Zaczęła, ale uniósł dłoń. Porozmawiajmy po wyjściu z samolotu, powiedział cicho.
Kiedy ostatni pasażer zniknął w rękawie, kapitan skinął do niej głową. Chodź, Aniu, on czeka przy bramce. Nie pamiętała, jak zeszła z pokładu. W głowie miała szum, jakby wciąż była w powietrzu. Na końcu korytarza stał on, wyprostowany, z marynarką przerzuconą przez ramię. Obok niego ochroniarz i młoda kobieta z tabletem. Kiedy podeszła, kobieta skinęła głową i odeszła, zostawiając ich samych. Usiądziemy? Zaproponował, wskazując na puste krzesła przy oknie. Nie mogła odmówić. Usiadła. W dłoniach ściskała czapkę służbową, jakby miała ją chronić. Proszę się nie martwić, zaczął spokojnie. Nie zamierzam pisać skargi. Wręcz przeciwnie. Chciałem pani podziękować. Podziękować? Powtórzyła bez zrozumienia. Za szczerość. Uśmiechnął się lekko. Rzadko ktoś mówi mi coś wprost. Nie rozumiem. Spojrzała na niego ostrożnie. Mężczyzna wziął głęboki oddech, jakby chciał coś ciężkiego zrzucić z serca. A nazywam się Marek Stawski. Zrobił krótką pauzę. Jestem właścicielem tej linii lotniczej. Anna poczuła, jak w głowie robi się jej pusto. W ustach sucho. Pan właściciel? Powtórzyła głucho. Tak. Czasem latam incognito, żeby zobaczyć, jak naprawdę traktujemy ludzi. Spojrzał na nią poważnie. Dzisiaj zobaczyłem więcej, niż się spodziewałem. Siedziała nieruchomo, z policzkami gorącymi od wstydu. W uszach szumiało jej tak, że ledwo słyszała własny głos. Przepraszam. Nie powinnam była... Właśnie, że powinna, przerwał jej łagodnie. Kiedy ktoś traktuje innych z góry, trzeba mu to powiedzieć. Tylko odważni to robią. Zamarła. Nie spodziewała się tych słów. Myślałem o tym, co pani powiedziała, ciągnął dalej. Nie musimy wszyscy słuchać uwag. To zdanie zostało mi w głowie. Uśmiechnął się krótko. Wie pani, mój ojciec zaczynał jako steward. Zawsze powtarzał, że prawdziwy luksus to szacunek. Anna nie wiedziała, co powiedzieć. Patrzyła w jego twarz, spokojną, bez cienia gniewu. Zobaczyła w niej coś jeszcze. Zmęczenie. Takie samo, jakie czuła w sobie. Przepraszam, jeśli byłam niemiła, wyszeptała. To był długi dzień. Rozumiem, skinął głową. Dlatego mam propozycję. Propozycję? Chciałbym, żeby pani dołączyła do zespołu szkoleniowego dla nowej załogi. Jego głos był pewny. Potrzebujemy ludzi, którzy potrafią mówić prawdę. Anna zamarła. Nie wiedziała, czy dobrze słyszy. Ale ja tylko... Wiem, przerwał jej z lekkim uśmiechem. Czasem jedno zdanie może zmienić czyjeś życie. Dziś zmieniło moje postrzeganie tej firmy. W jej oczach pojawiły się łzy. Odwróciła wzrok, udając, że patrzy na pas startowy. Samoloty wznosiły się w słońcu, błyszczące i ciche.
Dlaczego mi pan to mówi? Spytała po chwili. Bo chcę, żeby pani wiedziała, że czasem warto się odezwać. Nawet gdy wydaje się, że nikt nie słucha. Zrobił pauzę. Spojrzał na nią z lekkim uśmiechem. I jeszcze jedno, pani Anno. Głos mu lekko zadrżał. To zdanie, które pani powiedziała, przypomniało mi moją matkę. Ona też była stewardessą. Anna uniosła głowę gwałtownie. Pana matka? Tak. Zmarła, kiedy byłem dzieckiem. Jego spojrzenie złagodniało. Dziś po raz pierwszy od dawna miałem wrażenie, że znowu z nią rozmawiam. Zaniemówiła. W gardle poczuła ucisk, a w oczach łzy. Na chwilę żadne z nich nic nie powiedziało. Wokół panował ruch. Głosy przez megafony, stukot walizek, śmiechy dzieci. Ale oni siedzieli w ciszy, jakby świat na moment przestał istnieć. Marek odchrząknął i wstał. Spotkajmy się jutro. W biurze o 10:00. Proszę nie odmawiać. Zanim zdążyła odpowiedzieć, odszedł. Anna została sama, z czapką w dłoniach i sercem, które biło jak wtedy, gdy samolot odrywa się od ziemi. Powiedział jedno zdanie, po którym zamarła. Następnego dnia Anna stała przed szklanym budynkiem przy lotnisku. Słońce odbijało się w fasadzie, a ona czuła się jak ktoś, kto przypadkiem znalazł się w innym świecie. Miała na sobie skromny, granatowy płaszcz, a w dłoni trzymała małą torebkę. Tylko porozmawiać, powtarzała sobie w myślach, choć serce biło jak przed egzaminem. Recepcjonistka zaprowadziła ją do sali konferencyjnej. Pachniało świeżo parzoną kawą i nowym papierem. Na stole leżały dokumenty, a za oknem widać było startujące samoloty. Gdy drzwi się otworzyły, wszedł Marek. Ten sam mężczyzna, którego dzień wcześniej zrugała w pierwszej klasie. Tylko teraz wyglądał inaczej. Bez chłodu, z ciepłym uśmiechem. Dzień dobry, pani Anno. Podał jej rękę. Dziękuję, że pani przyszła. Myślałam, że to żart. Neny przyznała cicho. Nie. Usiadł naprzeciwko niej. Wczoraj przypomniała mi pani coś, co dawno zgubiłem. Szacunek dla ludzi, którzy naprawdę dźwigają tę firmę. Milczała, nie wiedząc, co odpowiedzieć. On kontynuował. Kiedy byłem młody, moja matka wracała z lotów wyczerpana, ale zawsze mówiła: najtrudniej zachować godność, gdy nikt cię nie widzi. Spojrzał jej w oczy. Wczoraj zobaczyłem, że są jeszcze tacy ludzie. Zasunął w jej stronę teczkę. To umowa. Chciałbym, żeby pani prowadziła szkolenia dla nowych stewardess. To nie awans, to misja. Anna otworzyła usta, ale nie wydobył się żaden dźwięk. W oczach miała łzy, dłonie drżały. Panie Marku, ja nie wiem, czy się nadaje. Nadaje się pani bardziej niż ktokolwiek, kogo znam, odparł z uśmiechem.
Zapadła chwila ciszy. W powietrzu unosił się zapach kawy i świeżych tulipanów z wazonu na stole. Na zewnątrz przeleciał samolot. Jego cień przesunął się po podłodze jak wspomnienie. Dziękuję, wyszeptała. Nie za pracę, tylko za to, że pan posłuchał. To ja dziękuję, odpowiedział. Za przypomnienie, kim byłem, zanim wszystko stało się liczbami i raportami. Podał jej dłoń. Uścisnęła ją delikatnie, czując pod palcami ciepło i spokój. Kiedy wychodziła z budynku, zatrzymała się na chwilę przy wielkim oknie. Patrzyła, jak samoloty unoszą się w niebo jeden po drugim. Czuła zapach kerosenu. Słyszała cichy szum silników. Ale pierwszy raz od dawna to nie był hałas pracy. To był dźwięk wolności. Wyjęła z kieszeni małą chusteczkę. Tę samą, którą wczoraj ściskała w kuchni pokładowej. Uśmiechnęła się lekko i wsunęła ją z powrotem. Za jej plecami rozległ się głos Marka. Do zobaczenia w poniedziałek, pani Anno. Odwróciła się, skinęła głową i ruszyła w stronę wyjścia. Światło poranka odbiło się w jej oczach, jak w skrzydłach startującego samolotu. Czasem jedno niepotrzebne słowo prowadzi nas tam, gdzie naprawdę powinniśmy być. Chciałbym z całego serca podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał, zarówno wspierającym, jak i każdemu z Was, kto po prostu słucha tych historii do końca. Dziękuję, że jesteście. Jeśli również chciałabyś lub chciałbyś wesprzeć mój kanał, zapraszam do grona wspierających. Dzięki temu otrzymasz wcześniejszy dostęp do nowych opowieści oraz historie dostępne wyłącznie dla wspierających. Dziękuję za każdą dobrą myśl, każde kliknięcie i każdą chwilę spędzoną razem.